Hej wszystkim, z tej strony BertucH, witam was bardzo serdecznie ponownie w Doki Doki Klub Literacki. Ostatnio zakończyliśmy nasze spotkanie z Yuri, zrobiliśmy te banery i tak dalej. I no i przyszła do nas Sayori i no tam się trochę nam zwierzyła. I teraz jest kolejny dzień, dzień festiwalu, więc tak, wracamy do dialogu. Ze wszystkich dni myślałem, że dzisiaj będę szedł do szkoły wraz z Sayori, ale Sayori nie odbiera telefonu. Myślałem, czy by nie pójść do niej i jej nie obudzić, ale uznałem, że to byłoby za dużo. W międzyczasie przygotowania do festiwalu są niemal ukończone. Baner, który zrobiliśmy wraz z Yuri, już wysechł, więc go delikatnie zwinąłem i wziąłem ze sobą. Wysłała mi miłą wiadomość, w której pytała, czy niczego nie zapomniałem, więc odpisałem, że nie. Zabawne jest to, że czuję się tak samo jak Natsuki, jeśli chodzi o nasze przedstawienie. Będę czekał na to, aż skończymy recytację, żeby mógł spędzić czas z Sayori i Yuri na festiwalu. A Natsuki walić. <laughs> A znając Monikę, przedstawienie na pewno nie będzie aż takie złe. Klausik, jesteś dzisiaj pierwszy. Dzięki za przyjście wcześniej. To zabawne, myślałem, że Yuri przyjdzie z tobą, a przed tobą. Monika kładzie małe książeczki na każdy z ławek. To muszą być te książki, w których zapisane są nasze wiersze do recytacji. I ostatecznie wziąłem jakiś losowy wiersz i wysłałem go Monice. A więc właśnie jego będę przedstawiał. Jestem zaskoczona, że nie ma tu z tobą Sayori. Chyba znowu zaspała. Roztrzepana dziewczyna. Pomyślałabyś, że w tak ważne jak dni postarałaby się nieco bardziej. Mówiąc to, przypominam sobie o tym, co mówiła wczoraj Sayori. I nagle poczułem się źle, wiedząc, że nie jest to dla niej wcale takie proste. Powiedziałem tak, bo jestem przyzwyczajony do myślenia w ten sposób. Ale może jednak powinienem był ją wtedy obudzić. Aha. Powinieneś być nieco bardziej odpowiedzialny, Klausik. Wiesz, szczególnie po tym, co wydarzyło się wczoraj. W końcu jej życie wisi na włosku, wiesz? Wczoraj? Mika, wiesz, co się stało wczoraj? Pewnie, że tak. W końcu jestem przewodniczącą klubu, ale zawstydzony zaczynam się czerwienić. Sayori powiedziała ci o tym tak szybko, o tym, że praktycznie odrzuciłem jej wyzwanie miłosne. Czuję się okropnie, ale wiem, co jest dla niej najlepsze, prawda? Rany. Prawdopodobnie nie znasz pełnej historii, więc nie martw się. Wiem dużo więcej, niż może ci się wydawać. He? Mika jest przyjazna jak zawsze, ale z jakiegoś powodu przeszły mnie ciarki, kiedy to usłyszałem. Hej, chcesz zobaczyć ulotki? Wyszły naprawdę nieźle. Ta pewnie. Biorę jedną z książeczek ulotek leżących na biurku. O tak, naprawdę ładnie.
Na pewno pomogą przyciągnąć tam więcej ludzi. Tak też myślę. Przeglądam strony. Wiersz każdego z nas jest wydrukowany na osobnej stronie, nakładając ulotkę profesjonalizmu. Rozpoznaję nasze wiersze. Rozpoznaję wiersze Natsuki i Yuri. To same, które przedstawiały przed nami w klubie. A to co? Zauważam wiersz Sayori. Jest zupełnie inny od tego, co ćwiczyła. Jego jeszcze nie widziałem. I coś się zaczną, kurde, dzikie wiksy i tak dalej. Wynocha z mojej głowy, no dobra, to jest praktycznie wynocha z mojej głowy. Zanim zrobię to, co uważam za najlepsze dla siebie, zanim pójdę za jej radami, pokażę ci, jak bardzo cię kocham i skończę pisać ten wiersz. Tylko że wiersze nigdy nie są skończone, po prostu są porzucane. Co to ma być? Czytając wiersz, zaczyna mi się robić niedobrze. Klausik? Coś nie tak? Nic. Ten wiersz w ogóle nie przypomina tych, które zazwyczaj pisze Sayori. Taki jak w ogóle też możecie zauważyć, że nie ma żadnego dźwięku. To nie wszystko. Zmieniłem zdanie. Idę obudzić Sayori, więc... Cóż, to, no dobrze. Tylko się pośpiesz, dobra? Ten jej uśmieszek. Nie przemęczaj się. Monika woła za mną. Przyspieszam tempa. Co ja sobie myślałem? Powinienem postarać się bardziej dla Sayori. Mogłem przynajmniej zaczekać albo pomóc jej wstać. Nawet taka prosta rzecz mogłaby ją uszczęśliwić. Poza tym powiedziałem jej wczoraj, że wszystko będzie tak jak dawniej. No kurde, niestety nie miałem wyboru, żeby ją obudzić. To jedyne, czego jej teraz potrzeba. Chcę jej to dać. Docieram do domu Sayori i pukam do drzwi. Nie oczekuję, że odpowie, odkąd nie odbiera komórki. Tak jak wczoraj otwieram drzwi i wchodzę do środka. Sayori? Musi mieć naprawdę ciężki sen. Przełykam ślinę. Nie mogę uwierzyć, że znowu to robię. Budzić ją w jej własnym domu. Czy to nie jest coś, co zazwyczaj robiłby czyjś chłopak? W każdym razie, chyba nie robię nic złego. Pukam do drzwi z pokoju Sayori. Sayori? Wstawaj, śpiochu. Brak odpowiedzi. Naprawdę nie chciałem tak się wpraszać do jej pokoju. Czy to nie jest naruszenie prywatności? Ale nie pozostaje mi wyboru. Delikatnie otwieram drzwi. No i kurde. Dalej śpi, śpi, śpi snem wiecznym. No jak już mówiłem, tutaj się teraz zaczną dzikie wiksy. Wystąpił błąd. Plik GameScript help linijka 307 zajrzyj do pliku traceback pod cale.
Co? Co to ma być? Czy to jakiś koszmar? Musi być. To się nie dzieje. Nie ma mowy, że to się dzieje. Sayori by tego nie zrobiła. Wszystko byłoby w porządku, aż do niedawna. Wcale dlatego nie wierzę w to, co widzę. Ledwo powstrzymuję chęć wymiotowania. Zaledwie wczoraj powiedziałem Sayori, że będę przy niej. Powiedziałem jej, że zrobię co w mojej mocy, żeby wszystko było w porządku. Więc czemu? Dlaczego to zrobiła? Jak mogłem być tak beznadziejny? Co zrobiłem nie tak? Wszystko. Odrzuciłem jej miłość? To właśnie wtedy ją złamałem. Jakbyśmy wybrali tę drugą opcję, to też by było tak samo. I krzyk agonii daje rozbrzmiewa echem w moich uszach. Dlaczego jej to zrobiłem w momencie, w którym najbardziej mnie potrzebowała? Dlaczego byłem taki samolubny? No bo ona była samolubna też, no to trzeba też być trochę. To moja wina. Mogłem zrobić tak wiele, żeby temu zapobiec. Gdybym tylko spędzał z nią więcej czasu. Odprowadzał ją do szkoły, poszedł o krok dalej w naszej relacji. To mógłbym temu zapobiec. No nie mógłbym, bo kurde nie było opcji takiej. Wiem, że mógłbym temu zapobiec. Nie mógłbyś, kurde. Chrzanić klub literacki, chrzanić festiwal. Właśnie, straciłem najlepszą przyjaciółkę. Kogoś, z kim dorastałem. Odeszła na zawsze. Nic nie może jej przywrócić. To nie jest jakaś gra, w której mogę wszystko zrestartować i spróbować czegoś innego. No to jest gra, ale kurde, to jest gra, gdzie nie ma zbyt dużo wyborów. Tak jak kurde The Walking Dead i w takich innych grach Telltale. Nie ma takich super wyborów, które super zmieniają fabułę i tak dalej. Miałem tylko jedną szansę i ją zmarnowałem. A teraz będę czuł się winny do końca życia. Nic w moim życiu nie jest warte tyle, co w jej. Ale i tak nie mogłem robić nic, co powinienem był dla niej zrobić. A teraz nie mogę już nic zrobić. Już nigdy. Nigdy, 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 nigdy. Koniec. Więc tak, mamy ten wyjdź, instrukcję ustawienia wczytaj, albo kwadrat, kwadrat, n, kwadrat, kwadrat, no. Coś tam, coś tam, kwadrat, PB, jakiś kurde, kwadrat, A, Z, kwadrat, kwadrat, kwadrat i coś tam jeszcze. Tak, to nie jest do końca koniec. No i patrzcie, co się stało tutaj z tym Sayori, nie? Ona została zlikwidowana. Więc tak, no robimy nową grę teraz, taką nową grę.
Widzę denerwującą dziewczynę biegnącą w moją stronę w oddali, wymachując przy tym rękoma i próbując ściągnąć na siebie uwagę, nie zważając na ludzi patrzących na nią jak na dziwaczkę. Ta dziewczyna to moja sąsiadka i dobra przyjaciółka, jeszcze z czasów, kiedy byliśmy dziećmi. Wiecie, taki typ znajomych, z którą nie rozmawia się jakoś szczególnie często, ale wciąż utrzymuje się z nią kontakt, ponieważ zna się od bardzo dawna. Kiedyś codziennie szliśmy razem do szkoły, szczególnie w dni takie jak ten. Ale w okolicach rozpoczęcia liceum zaczęła coraz częściej się spóźniać. Ostatecznie znudziło mi się czekanie, jak się obudzi. Jeśli faktycznie ma zamiar tak mnie gonić, to chyba wolę zacząć uciekać. Mimo to wzdycham i zatrzymuję się, pozwalając się dogonić. Dzisiejszy dzień nie różni się od innych. Poranki są zwykle najgorsze, szczególnie kiedy zasnąć otaczają mnie pary zakochanych idących razem do szkoły. Podczas gdy ja zawsze idę sam. Zawsze mówię sobie, że nadszedł już czas, żeby poznać jakieś dziewczyny. Ale nie mam żadnej motywacji, żeby dołączyć do klubów. Wolę spędzać swój wolny czas na graniu w gry wideo i oglądaniu anime. Co prawda w naszej szkole jest klub anime, ale raczej nie ma tam żadnych dziewczyn. Kolejny nudny dzień w szkole zaczął bardzo szybko. Po spakowaniu swoich rzeczy zaczynam bezmyślnie gapić się w ścianę, próbując odnaleźć w sobie jakąś motywację. Kluby. Nie ma żadnych klubów, które szczególnie by mnie interesowały. Nie mówiąc już o tym, że prawdopodobnie wymagałoby w nich ode mnie zbyt wiele wysiłku. Wygląda na to, że najlepiej będzie, jak dołączę do klubu anime. Klausik? Monika? O matko, zupełnie się nie spodziewałam zostać tutaj ciebie. Kupa lat, co? Tak, trochę minęło. Monika uśmiecha się ciepło. Znamy się, cóż, rzadko zdarzało się nam rozmawiać, ale byliśmy w tej samej klasie w zeszłym roku. Monika była prawdopodobnie najpopularniejszą dziewczyną w klasie. Mądra, ładna i wysportowana, czyli za wysokie progi jak dla mnie. Więc widzieć ją uśmiechniętą wydaje się bardzo... A więc, co ci tu sprowadza? Wpadłam, żeby znaleźć parę narzędzi dla mojego klubu. Nie wiesz może, czy znajdę tu jakiś papier techniczny? Albo markery? Pewnie znajdziesz jakieś na zapleczu. Nadal jesteś w klubie debat? Skoro już o tym mowa, opuściłam klub debat. Naprawdę dlaczego? Cóż, będę szczera, nie podoba mi się, że większe kluby są tak skupione na sprawach organizacyjnych. W klubie debat czułem się, jakbyśmy nie rozmawiali o niczym innym niż budżet i przygotowanie do festiwali.
Wolałem zająć się czymś, co naprawdę lubię robić. A więc, do jakiego klubu zdecydowałeś się dołączyć? Właściwie postanowiłem założyć własny klub. Klub literacki. Literacki? To brzmi trochę nudno. Ilu już macie członków? Trochę wstyd się przyznać, ale na razie jest nas tylko trójka. Trudno przekonać ludzi do brania udziału w czymś, co brzmi tak nudno. Cóż, trudno zaprzeczyć. Ale literatura wcale nie jest nudna. To może być cokolwiek. Czytanie, pisanie, poezja. Wiesz, jeden z naszych członków nawet trzyma swoją kolekcję mang w klasie. Czekaj, naprawdę? Tak, zabawne, co nie? Zawsze lubi podkreślać, że manga to literatura. Wiesz, że nie żeby nie miała racji czy coś. A poza tym członkinia to członkinia. Czy Monika właśnie powiedziała członkinia? Klausik? Tak ciekawości, czy dołączyłeś do jakiegoś klubu? Ach, coś zastanawiam się nad jednym, ale w takim razie co byś powiedział na wyświadczenie mi drobnej przysługi? Nie będę cię prosiła, żebyś do nas dołączył, ale dołącz do nas. Potrzebujemy cię w naszym klubie. Pa, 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 pa. Gdybyś zechciał nas chociaż odwiedzić i sprawiłbyś mi ogromną radość. Proszę? Cóż, chyba nie mam powodu, żeby odmawiać. Poza tym, jak mógłbym odmówić komuś takiemu jak Monika? Pewnie mogę do was wpaść. Super. Jesteś kochany, Klausik, wiesz o tym? To nic takiego, naprawdę. A więc idziemy? Narzędzi poszukamy następnym razem. Tak ty jesteś ważniejszy. O kurde. Priorytety mamy. I tak oto nadszedł dzień, w którym sprzedałem duszę Monice i uśmiechowi, któremu nie można odmówić. Idę przygnębiony za Moniką, docieram na górne piętro, część szkoły, którą rzadko odwiedzam, gdyż jest przeznaczona dla trzecioklasistów. Monika energicznie otwiera drzwi do klasy. O kurde. Te oczy, jakie miała wielkie. Wyciłam. I przyprowadziłam gościa. He? Gościa? Serio? Przyprowadziłaś faceta? Żeby tak zabić atmosferę. Żeby ja ciebie nie zabił, ty. Nie bądź niemiła, Natsuki. Kurde. Klausik pokonał Lorda Gwyna i kurde ten. I Aldię i kurde. To. Jak ona się nazywała, tą królową. Ty będziesz małym pikusiem. Ale w każdym razie witaj w klubie literackim, Klausik. Nie wiem, co powiedzieć. Ten klub jest pełen naprawdę uroczych dziewczyn. Pozwól, że zgadnę. Jesteś chłopakiem Moniki, prawda? Co? Nie. Natsuki. Dziewczynę o tym charakterze, która zdaje się być na imię Natsuki, widzę po raz pierwszy. Drobna budowa sprawia, że wygląda na pierwszoklasistkę. Co kłamiesz, Klausik? Widziałeś ją już wcześniej, tylko kurde w poprzednim tym wcieleniu.
Tak czy siak, to jest Natsuki, zawsze pełna energii. A to jest Yuri, nasza wiceprzewodnicząca. No, to teraz ona jest wiceprzewodniczącą. Nie Sayori, bo Sayori nie ma. Sayori jest out. Miło cię poznać. Yuri, która wygląda na najbardziej dojrzałą z całego towarzystwa, zdaje się nie nadążać za energiczną Natsuki. Ta, miło was poznać. A więc Klausik był w jednej z klas, w których szukałem narzędzi i postanowił złożyć nam wizytę. Super, prawda? Czekaj, Monika. Czy nie mówiłam ci, żebyś nie dała mi znać... A, żebyś dała mi znać, zanim kogoś przyprowadzić? Zrobiłabym, no wiesz, babeczki? Nie zapomniałem o tym, po prostu wpadłem na niego i zaprosiłem go w tej samej chwili. W takim wypadku może chociaż zaparzy nam herbaty. Tak, to byłoby super. Może usiądziesz, Klausik? Dziewczyny przygotowały stół zrobiony z paru ławek. Yuri idzie do jednego z kątów w pokoju na zaplecze. W międzyczasie Monika i Natsuki siadają po przeciwległych stronach stołu. Wciąż nie wiedząc, jak się zachowywać, siadam obok Moniki. Więc wiem, że nie bardzo planowałaś tutaj przychodzić. Dopilnujemy, żebyś czuł się jak w domu. Jako przewodnicząca klubu literackiego moim obowiązkiem jest zapewnienie dobrze spędzonego czasu klubowiczom. Jestem zaskoczony, że w tym klubie jest tak mało ludzi. Trudno musi być zakładać nowy klub. Można tak powiedzieć. Niewielu ludzi jest zainteresowanych wkładaniem wysiłku w coś zupełnie nowego. Szczególnie kiedy jest to coś, co nie przykuwa ludzkiej uwagi jak literatura. Trzeba ciężko pracować, żeby pokazać ludziom, że jest to zarówno ciekawe, jak i warte uwagi. Sprawia to, że wydarzenia takie jak szkolny festiwal stają się dla nas naprawdę ważne. Jestem pewna, że uda nam się satysfakcjonująco rozwinąć ten klub, zanim ukończymy liceum. Co nie, Natsuki? Cóż, chyba. Natsuki niechętnie przytakuje. Tak różne dziewczyny o tak różnych motywacjach. Podobnych motywacjach. Monika musiała naprawdę ciężko pracować, żeby znaleźć tę dwójkę. Yuri wraca do stołu, niosąc tacę z herbatą. Ostrożnie kładzie przed każdym z nas filiżankę, a na środku stołu stawia dzbanek. Trzymacie cały zestaw do herbaty w klasie? Nie no, w sumie to już było, więc mogę to pominąć. No pomijamy to wtedy, bo nie ma sensu czytać tego dwa razy. Mangi, mangi, mangi.
Lubię też inne gatunki, szczególnie wczuwam się w książki psychologiczne. No to też już było praktycznie. No zapomniałem, że te dialogi będą w większości takie same. Chociaż mi się wydaje, że niektóre są troszeczkę zmienione jeszcze dialogi. Horror surrealistyczny, nie cierpię horrorów. Dlaczego? Nieważne. A to potem, że o uroczych rzeczach ona pisze. Dobra, zrobimy, żeby pominęło. No to trochę długo trwa. Dobra, dalej, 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 kurde, teksty gadżeta. Aktywności. Dzielenie się wierszami pewnie to będzie znowu. Szkoda, że tutaj nie można po prostu pominąć już od razu jak były tamte przeczytane dialogi w poprzednim wcieleniu, że tak powiem. Dobra, to łączę. Ja zrobię tak, opcję. Prędkość tekstu, czas oto postępowania tekstu taki. No to będzie wolniej trwało. Teraz? Dobra, teraz jest dobrze. Teraz są tylko trzy dziewczyny. No i będziemy pisać wiersz, ale odblokowałeś specjalny wiersz. Czy chciałbyś go przeczytać? O, przeczytałem jeszcze ten wiersz. Wpatruj się w kropkę, aby odblokować specjalną wiadomość. Nie, ja tutaj nie patrzę się w żadne kropki. O, dobra. Już słyszałem, że kurde coś nagle wyskoczy mi. Teraz mamy tylko dwie dziewczyny. No i co? Tym akcentem zakończymy ten odcinek. Więc teraz naprawdę będą ostre wiksy i ostre kurde jakieś dziwne rzeczy. Więc mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, suba, dzwoneczek, co tam jeszcze chcecie. Tak więc do usłyszenia i na razie.